Po raz trzeci w tym mieście jarmark Jagielloński! Międzynarodowy! Najlepszy na świecie! Najwspanialszy w powiecie! A jest legenda związana z tą kurą. Jak ktoś jej dotknie i pomyśli sobie życzenie, to to życzenie się spełni. Ale trzeba robić wszystko, żeby się spełniło.
Dużo ludzi tutaj jest zainteresowanych w tej wszystkiej sprawie. Nie wiem, czy we Lwowie tyle by było, bo jestem sam ze Lwowa. Jestem tutaj pierwszy raz i przeraziło mnie ta ilość ludzi i różne rzeczy, jakie tu się robią i sprzedają. Ja przywiozłem ikonki, takie maleńkie, maluję sobie niekiedy w domu. Ludzie podchodzą, sobie gadam, opowiadam im o tym, trochę o tej teologii wschodniej, bo jest dla mnie ciekawa.
A o te tutaj z turkusikiem po ile są?
No te mniejsze 30, większe 20.
30.
Po raz pierwszy jestem tutaj na jarmarku i bardzo mi się podoba, jestem tutaj ceniony za swoją pracę. A poza tym podoba mi się bardzo organizacja, głównie to, że zostały wyeliminowane jacyś handlarze i twórcy, nie twórcy, że tak powiem.
I są właśnie ludzie, którzy naprawdę sami coś tworzą i coś fajnego i sami to sprzedają, więc to jest bardzo cenne.
Ta ręka obejmuje tą nieprzykrytą część i przykrywa jeszcze tą ręką lewą. I ściskamy. Trzeba zablokować ręce na kilka sekund. Trzymam w powietrzu, ściskam tylko glinę, wtedy ono się kręci bardzo długo. Ja siebie tak, moment.
Gdzie rozciągnie pani sobie dno? O. To robić jak najwyżej.
Tylko, że pani jeszcze
To, że kolor to jest koryczny, brązowy taki bardziej.
Які молодці! А тепер дивіться на мене, присідаємо! Присідаємо! To wygrał 200 zł! 200 zł, synu, przegrałeś!
Jesteśmy z pięknego zamojskiego Roztocza. Przyjechaliśmy na jarmark jagielloński po raz bodajże czwarty. Tysiące ludzi. Mamy swoje produkty z gospodarstwa pasiecznego, około 10 różnych miodów. Wśród Białorusinów, Litwinów, Ukraińców mamy swoich klientów, smakoszy. Ja uważam, że to jest konieczność właśnie zacieśniania tej współpracy między sąsiadami naszymi. O to właśnie chodzi w tym wszystkim.
Koło Jana, koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, koło Jana, koło Jana, tam jak północ ciemna na świat, rozbombali, wyrzucili, lice w ziemię, serce krzemie, lice w ziemię, serce krzemie, czy nie zdrowiej, czy nie lepiej, czy nie zdrowiej, czy nie lepiej, Główka boli, serce mdleje, główka boli, serce mdleje, pochowajcie w ogródeczku, pochowajcie w ogródeczku, a jak się zjadą panowie, a jak się zjadą panowie, będą też nie wspominali, będą też nie wspominali, Panna Hanna, siostra nasza, Panna Hanna, siostra nasza, nocel mała, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja, kopiel moja, nocel mała, kopiel moja.